Dziś pozbędziemy się największego problemu, jaki obecnie ma nasza kuchnia. Tutaj w zeszłym tygodniu była jeszcze dziura, którą można było sobie wpaść do piwnicy albo zejść po drabinie, jak kto woli. Zalałem ją, bo już nie muszę tam tak często chodzić i jest nam zupełnie niepotrzebna. Chyba że pytacie o zdanie Raptora, on uważa, że powinienem to odkuć i, i dać mu możliwość wchodzenia tam cały czas. Tak? No. Jako że profesjonalne próby wytrzymałościowe zostały wykonane i wylewka czy tam strop zdał te testy, mogę kontynuować pracę, wszystko już jest suche i to zalać. Przy okazji jestem Kamil, witam na moim kanale, zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrypcji, a ja idę po rzeczy, które miałem specjalnie odłożone na tą okazję.
Okej, poszły niecałe trzy worki, w zasadzie to nawet nie dwa i pół, ale no pół worka nie zwrócę, więc rozmieszałem całość na wszelki wypadek, lepiej tak niż później mieszać po parę gram. Wyrównane. Mamy w miarę równą podłogę, teraz trzeba przypilnować, żeby koty po niej nie chodziły i żeby jej nie zniszczyły. A później będzie układanie płytek i to już będzie najprostsza chyba czynność z tych wszystkich, które były zrobione. Yy, zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrypcji i kończę, bo koty zaczynają się za bardzo interesować tym, co zrobiłem. Trzymajcie się, hej!